Cześć! Dzisiaj zajmiemy się szczególnym zawodnikiem, fikusem elastica robusta, gigantem. To jest największy okaz w mojej kolekcji, dobre ponad trzy i pół metra. Fikusa na pewno każdy kojarzy, a to dlatego, że to jest roślina, która świetnie sprawdza się w domu. Tutaj jednak pewien niuans, niekoniecznie dlatego, że jakoś szczególnie fikus jest predestynowany do tego, żeby żyć w mieszkaniu. No, znacznie lepiej czuje się gdzieś tam na zewnątrz, w Indiach, w klimacie subtropikalnym, może nawet tropikalnym. Natomiast chodzi o to, że fikus jako drzewo jest bardzo, bardzo wytrzymałe. Co więcej, nawet ta nazwa Ficus elastica robusta, czyli fikus sprężysty, to robusta pochodzi od łacińskiego słowa robustus, czyli taki wytrzymały, silny, taki, który wytrzyma więcej aniżeli inne rośliny. No i to obserwujemy w naszych domach. To również możemy zaobserwować, biorąc ten liść do ręki i po prostu go wyginając, łamiąc. On jest bardzo wytrzymały. Zobaczyłem tego fikusa mniej więcej trzy cztery miesiące temu na O L X-ie. Był w stanie, powiedziałbym, bardzo opłakanym, ale jednocześnie sugerującym, że to drzewo ma ogromny potencjał, bo ten fikus stał gdzieś tam w rogu, niemalże bez dostępu do światła. Właściciel tego fikusa, który sprzedawał go za trzysta złotych, twierdził, że ta roślina przeżyła w takich warunkach dobre kilka lat, więc to sugerowało, że ten egzemplarz ma naprawdę olbrzymi potencjał. Gdy go zabrałem, to większość liści była charakterystycznie opadnięta. Mówię charakterystycznie, dlatego że w ten sposób można zobaczyć, jak czuje się fikus. Fikus często ma liście pochylone w dół, jak tutaj, no a to oznacza po prostu, że nie jest sprężysty, no te liście nie są napełnione wodą, w przeciwieństwie do niektórych liści, które już tutaj można wypatrzeć. Na przykład tutaj wyraźnie widać, że te liście są młodsze, sprężyste, grubsze i to jest ten kierunek, w który chcemy zmierzać. Często, gdy ktoś nie radzi sobie z fikusem i na przykład znajomi mnie się pytają, co ja mam zrobić z tym fikusem, no to problem jest taki, że powrót z takiego stanu do stanu takiego jest o tyle skomplikowany, że nie wolno fikusowi za jednym razem dać za dużo wody, a już pod żadnym pozorem, bo o ile jeszcze duże drzewo wytrzyma powódź, to pod żadnym powo-, pozorem nie wolno dopuścić do tego, żeby ta woda stała w korzeniach. Więc generalnie, żeby przywrócić do życia takiego fikusa, to abstrahując od właściwego odżywiania, o czym też powiem, po pierwsze trzeba zacząć go trochę częściej podlewać i intensywniej podlewać, ale nie wolno go absolutnie przelać. I on z czasem powinien nabrać siły. To zresztą nie jest jedyny fikus przede mnie, przeze mnie uratowany z O L X-a, mam też innego, który jest już w naprawdę doskonałym stanie. Jeśli chodzi o tego fikusa, no to widać tutaj, że zaczął na potęgę wypuszczać liście. Co więcej, teraz jest już wiosna, początek kwietnia, więc de facto to nie dziwne, że on rwie się do życia, ale gdy przywiozłem go z tej O L X-owej wyprawy, to niemalże po tygodniu, po dwóch, gdy tylko złapał dużo światła z tego okna balkonowego, to natychmiast zaczęły pojawiać się nowe liście. No, egzemplarz absolutnie fenomenalny. Natomiast to, co mnie w tym egzemplarzu martwi, to jest donica.
Donica, o ile nawet nie jest bardzo mała, dlatego że oczywiście roślina jest olbrzymia, ale umówmy się, doniczki powyżej trzydziestu, trzydziestu dwóch, trzydziestu pięciu centymetrów średnicy to już są dosyć duże donice, to martwi mnie bardzo to, że tutaj mamy bezpośrednio roślinę w donicy, czyli nie ma żadnego odpływu. Ja bardzo uważałem, podlewając go. Z jednej strony wiedziałem, ok, jest dużo słońca, ta roślina dostanie wyraźny impuls po tych latach niemalże w ciemności do tego, żeby rosnąć, no ale z drugiej strony pod żadnym pozorem nie wolno przelać roślin, więc te ostatnie tygodnie były dla mnie takie, powiedziałbym, dosyć nerwowe i teraz, gdy jest już wiosna, to przeprowadzę operację przesadzenia, której wiele osób się obawia. Często można usłyszeć, że nie zaleca się przesadzać fikusa, jeśli nie trzeba, to tego nie rób, bo on pewnie zrzuci wszystkie liście, no a jeśli zrzuci wszystkie liście, to nie wiadomo, czy odbije. I teraz kluczowa sprawa, o której dzisiaj będę dużo mówić. Fikusa trzeba dobrze przesadzić. Ta roślina nie znosi źle przesadzania. Ona źle znosi niewłaściwe, inwazyjne, agresywne przesadzanie. I agresywne przesadzanie to jest takie, w którym naruszamy bryłę korzeniową. Więc kluczową kwestią dzisiaj będzie jak najdelikatniejsze wyjęcie tego fikusa z tej donicy bez naruszania korzeni i włożenie go w większą donicę i dosłownie obsypanie żyzną, nową, świeżą ziemią, która da dużo składników odżywczych, ale jednocześnie będziemy liczyć na to, że ten fikus no, nie przeżuje tego szoku, który spowoduje, że jego reakcją obronną jest zrzucenie wszystkich liści i później próba odbudowy tych liści. Tego absolutnie nie chcemy, bo to jest piękna, wyjątkowa roślina. Rzadko zdarza się taki okaz, który, tak jak powiedziałem, ma pewnie no trzy i pół metra na pewno. Zanim jeszcze zajmę się tym fikusem, to kilka słów na temat samego gatunku, czyli Ficus elastica, bardzo popularny. Tutaj widzimy kolejny egzemplarz, również Ficus elastica, znacznie, znacznie jaśniejsze liście, znacznie cieńsze. To już nie jest Ficus elastica robusta, te liście są bardzo cieniutkie. To piękny, również odratowany przeze mnie egzemplarz kupiony za pięćdziesiąt złotych. Co prawda nie na O L X-ie, ale gdzieś tam wyciągnięty z zaplecza hurtowni i wydawało się, że już nie będzie dla tego egzemplarza nadziei, a jednak żyje. Tutaj natomiast, no właśnie, wspomniany przeze mnie wcześniej fikus, on był w opłakanym stanie. Teraz możemy zobaczyć, jak te liście wspaniale wyglądają. Błyszczące, sprężyste, no to jest zdrowy fikus sprężysty, silny, nie pozostawiający złudzeń co do tego, że jest to roślina pełna życia. Kolejny fikus, wydaje mi się, że lyrata, tuż nad nim. On również stracił wszystkie liście w wyniku przesadzenia. Udało mi się go odratować, teraz bardzo ładnie rośnie. I z ciekawostek, to jest fikus, który rośnie w całości w ceramiście, czyli glinie palonej. Dlaczego? Skąd taka decyzja? Pewnie opowiem w kolejnym odcinku. A tutaj natomiast jeszcze jeden fikus, również odratowany z O L X-a.
Ale taki fikus, który no, wymaga dużo pracy. Można zobaczyć, że te liście są opadnięte, że nie wyglądają najlepiej. Ja go staram się powoli nawodnić. Natomiast jednocześnie można zobaczyć, że ten fikus też wypuszcza już nowe liście. No i to zawsze jest dla fikusa, jak dla każdej rośliny, bardzo dobra oznaka. Są nowe liście, jest walka o życie. To jest fikus bengalski. Charakterystyczny u niego jest taki drobny meszek, który pokrywa liście. I uwaga, lepiej tych liści nie przecierać, bo wtedy ta warstwa meszku zniknie. Ona jest bardzo specyficzna, bardzo piękna, bardzo miła w dotyku. A obok charakterystyczny fikus elastica Belize. Piękne liście z takim lekkim, różowym, różową poświatą. No, jest to fikus również o dosyć grubych, sprężystych liściach, ale to nie jest robusta, tylko elastica. Tych fikusów jest sporo. Ja jeszcze mam również fikusa wierzbolistnego, gdzieś tam skrytego w drugiej części mieszkania. Natomiast to, co chciałbym dzisiaj pokazać, to jest oczywiście ten gigant. Tutaj widać go w całej okazałości. No i co? Zabieramy się za to przesadzanie. Ta donica ma dokładnie trzydzieści osiem centymetrów, trzydzieści siedem, a więc prawdopodobnie trzydzieści sześć wewnątrz. Tego rozmiaru się trzymajmy. To, co wybrałem do przesadzenia, no to największy egzemplarz, jaki miałem u siebie w mieszkaniu, czterdzieści cztery po obwodzie, czterdzieści dwa wewnątrz. To jest sześć centymetrów różnicy. To znaczy, że po tym jak włożę tutaj bryłę korzeniową, to nie będzie łatwe, no to po każdej stronie wzdłuż obwodu zostaną mi po trzy centymetry i to będzie ta przestrzeń, gdzie będę chciał, żeby ta roślina wbiła swoje nowe korzenie, żeby pobrać jak najwięcej energii, masy do tego, żeby rosnąć do góry. Oczywiście już teraz to drzewo jest potężne, natomiast biorąc pod uwagę, w jakim jest stanie, ile ma wigoru, no to liczę na to, że w przeciągu kilku lat każdy z tych pędów jeszcze może się wydłużyć o pół metra, może nawet o metr. I oczywiście większa donica dałaby więcej substancji odżywczych, no ale rzecz jasna sprawiłaby, że roślina mocniej rosłaby w dół, aniżeli do góry, a to nie jest coś, co mnie szczególnie interesuje. Tak jak wspomniałem, przesadzam tę roślinę, dlatego że ona jest bezpośrednio w donicy. Szalony pomysł, biorąc pod uwagę, jaką rośliną jest fikus, jak bardzo wrażliwy jest na przelanie, to jest wprost niesamowite, że on tak świetnie sobie poradził, ale jest jeszcze jeden powód, dla którego przesadzam tę roślinę. Widziałem, w jakich warunkach stała, ile miała światła, jak o nią dbał poprzedni właściciel, czyli właściwie nie dbał, więc wyobrażam sobie, że ta ziemia może być po pierwsze słabej jakości, no i gdy biorę ją do ręki, to szczerze powiedziawszy, Jest to najzwyklejsza ziemia, może z jakimś minimalnym dodatkiem włókna kokosowego, więc ta gleba na pewno nie jest dobrej jakości dla fikusa. No i podejrzewam również, że nie była nawożona przez parę lat, więc brak odpływu oraz obawa o jakość tej ziemi to są główne powody, dla których decyduję się na tę operację przesadzenia tego giganta. Zaczynamy od drenażu. Tak jak powiedziałem, fikus nie lubi tego, żeby stać w wodzie, więc mam zamiar dać tę warstwę drenażu dosyć grubą. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Tutaj mam korę kompostowaną. To jest kora, która sprawi, że podłoże będzie bardziej przepuszczalne, że będzie więcej powietrza dla korzeni, ale też ze względu na to, że to jest kora kompostowana, sama w sobie ma dużo składników odżywczych, a więc fikus potrzebuje żyznej, próchniczej ziemi, więc kluczowy tutaj będzie kompost. Tego kompostu nie będziemy żałować. Za chwilę dodam jeszcze perlit oraz zwykłą ziemię ogrodniczą. Ziemia ogrodnicza tutaj pełni taką funkcję spoiwa, nie można jej dodać za dużo, ale zupełnie bez ziemi ogrodniczej to podłoże byłoby bardzo, bardzo takie sypkie, aż za bardzo, więc zawsze trochę jej dodaję, więc mamy już raz, dwa, trzy, cztery składniki. Czas na więcej. To jest dość tajemniczy składnik. To jest glina palona, czyli coś, co na Allegro można znaleźć pod nazwą Ceramis, jako taki drogi niemiecki produkt, ale podczas stosowania Ceramisu już od dłuższego czasu zorientowałem się, że tak naprawdę jest to zwykła glina palona, która zamiast za dziesięć złotych za litr, to można ją kupić za trzy złote za litr pod nazwą glina palona, bezpośrednio od polskiego producenta. Polecam. No i dlaczego ją dodaję? No dlatego, że glina palona ma niesamowite właściwości, fantastycznie chłonie, następnie utrzymuje i powoli oddaje wodę, więc jest to rodzaj substancji, która sprawia, że nasza ziemia jest znacznie dłużej wilgotna, co jest szczególnie ważne przy takiej przepuszczalnej glebie, dlatego że przez taką przepuszczalną glebę, jaką lubi fikus, ziemia, woda bardzo szybko przepływa i niestety szybko ta gleba się wysusza. Tutaj natomiast woda nie stoi, ale dzięki ceramisowi jest zdecydowanie dłużej i bardziej wilgotna. Znowu to wszystko mieszam. Fikus potrzebuje pobierać dużo powietrza przez korzenie, a aby to się stało, to gleba nie może być zbita, to gleba nie może mieć takiej formy skały, gliny, tylko potrzebuje, żeby była bardzo przepuszczalna. No i tutaj fantastyczną robotę robią ścinki kokosowe. One mają neutralny P H, więc można je stosować zarówno do gleby, która ma być zasadowa, jak i e, lekko kwaśna. W przypadku fikusa, fikus będzie rósł i w takiej, i w takiej, tak jak powiedziałem, to jest roślina, która bardzo dużo przeżyje, natomiast generalnie lekko kwaśna gleba jest, jest dobra dla, dla fikusa. I już na koniec węgiel aktywny.
Węgiel aktywny z jednej strony utrzymuje i oddaje wodę, co być może przy takiej mieszance, jaką ja stworzyłem, czyli dużo włókna kokosowego, dużo gliny palonej, nie jest aż tak ważne. Natomiast oprócz tego węgiel pobiera toksyczne substancje, które z całą pewnością znajdują się w tej ziemi, to jest nieuniknione. No i zamiast trafić do systemu korzeniowego, do rośliny bezpośrednio, no to trafią do tego węgla, który pobierze te substancje. Ok, starczy tych przygotowań. Zabieram się do właściwej roboty, czyli przesadzania. Do tej pory nie przesadzałem tak dużych roślin, które byłyby bezpośrednio w donicy. To, co spróbuję zrobić, to tym tępym nożem wydłubać jak najwięcej ziemi z brzegów donicy, tak żeby udało mi się wyjąć roślinę, a właściwie wysunąć donicę w dół. To jest mój pomysł na tę sytuację. Zobaczymy, jak pójdzie. Staram się zrobić tutaj miejsce, jednocześnie uszkadzając jak najmniej korzeni. Ten nóż łatwo tu wchodzi, to jest dobra oznaka. Ziemia nie jest zbita. Przy okazji dobrze by było, gdybym za bardzo nie uszkodził rośliny, nie tylko ze względu na jej kondycję, ale również swoje zdrowie. Otóż ta biała, charakterystyczna substancja, która pojawia się, gdy oderwiemy liście z Ficusa elastica robusta, to jest substancja zawierająca lateks. Wiele osób jest na lateks bardzo uczulona i nawet posiadanie w domu tego fikusa dla osób uczulonych jest niebezpieczne dla zdrowia. Warto o tym pamiętać. Ok, tym nożem to ja mogę sobie co najwyżej oko wydłubać. Spróbujemy z narzędziem poważniejszym. Wchodzi w grę łopata ogrodnicza. O, pięknie weszła. Pięknie weszła i tutaj fikus już jest poruszony tą sytuacją. Zaraz wyskoczy z tej donicy. Ciekawe, czy domyśla się, co go czeka. Statyw prawie się przewrócił. No tutaj całe mieszkanie się trzęsie. Ale działamy, nie poddajemy się. Zdecydowanie to narzędzie jest lepsze. Teraz myślę, że może alternatywą byłoby po prostu rozbicie tej donicy, no ale biorąc pod uwagę ceny donic, horrendalne, większe niż roślin, to wolałbym tego uniknąć i mam nadzieję, że uda mi się po prostu wyciągnąć tego fikusa, który tak to się dzieje, już się pięknie rozruszał. Uff, podekscytowałem się tą sytuacją. Naprawdę jest super. Mam poczucie, że tego fikusa będę w stanie po prostu unieść i tak się dzieje. Ale ekstra. Ale ekstra. No, to jest świetna wiadomość. Fikus drgnął. Zobaczymy, co dalej.
O, ale numer. To była chwila prawdy. Chwila pełna grozy. Ale udało się. No i czas na inspekcję donicy. Co tam się właściwie wydarzyło? No to wygląda to obiecująco. Swoją drogą widać, że tutaj za bardzo ta ziemia nie jest przyrośnięta, może miejscami. Także niekoniecznie trzeba było przesadzać tę roślinę tu i teraz. Ja nie będę więcej tej ziemi obsypywał, tak jak powiedziałem. Chcę, żeby to był jak najmniejszy szok dla tej rośliny, która i tak radziła sobie całkiem nieźle. Ziemia nie jest zgniła, nie jest też przesadnie przysuszona. No jestem całkiem zadowolony z tego, jak to wygląda. Jest to bardzo zbita gleba, ale tak jak powiedziałem, spójrzcie, tu są takie malutkie włoski. No i my nie chcemy tych włosków powyrywać. Chcemy, żeby one właściwie się nie zorientowały, że coś się zmieniło. I zamiast tego, żeby nowe korzenie tutaj w tej przestrzeni na te dwa trzy centymetry zaczęły silnie wrastać. Rzućmy okiem do środka donicy. Zostało to naprawdę niewiele ziemi. Ziemia jest absolutnie sucha, więc ta moja obawa, że coś będzie zostawać podczas podlewania, że korzenie będą w wodzie, no się nie sprawdziło. Także jest super. Ziemia bardzo sypka, no zwykła ziemia uniwersalna, nie ma mowy tu o jakiejkolwiek przepuszczalności. Ciekaw jestem, jak ten fikus poradzi sobie w lepszych warunkach. Najtrudniejsza część całego przedsięwzięcia za nami. Bardzo się bałem, czy uda się tę roślinę wysunąć, ale udało się bez problemu. Jak tak patrzę, ta bryła korzeniowa jest mniejsza i lżejsza, niżeli mogłoby się wydawać. Teraz pozostaje wsunąć ją do nowej donicy i obsypać ziemią i liczyć, że z tego wyrosną nowe, piękne, wspaniałe korzenie, a później łodygi oraz liście. Ok, próbujemy. Do góry i wsuwamy. Może nie była to najbardziej subtelna metoda działania, ale wydaje mi się, że całkiem skuteczna. Fikus elastica robusta pochodzi oczywiście z rodziny figowców, a to nam może kojarzyć się z pysznymi figami, ale nie dajmy się zmylić, na tym figowcu, na Ficus elastica robusta nie wyrosną ani figi, ani tym bardziej figi suszone. To drzewo rzecz jasna ma owoce, ale owoce są, mimo że jadalne, to niesmaczne. Mimo to roślina jest wykorzystywana, czy to w medycynie, mimo tego, że te liście zawierają, jak wspomniałem, trujący lateks, to po odpowiedniej obróbce są wykorzystywane i w tradycyjnej medycynie chińskiej, i w tradycyjnej medycynie hinduskiej. Natomiast przede wszystkim ta roślina przez wieki służyła do tego, żeby wyrabiać kauczuk i mniej więcej w dwudziestym wieku stała się absolutnie fundamentem wspaniałego, ale też przerażającego, dynamicznego rozwoju branży motoryzacyjnej, bo nagle okazało się, że wszystkie samochody muszą na czymś jeździć, na oponach, a te opony najlepiej robić właśnie z kauczuku. Kauczuk wytwarzano z Tej białej substancji, o której wspominałem, którą wszyscy doskonale znamy, natomiast zapotrzebowanie na niego było absolutnie ogromne, bo w pewnym momencie w dwudziestym wieku liczba samochodów zaczęła rosnąć wręcz lawinowo, wykładniczo. I wtedy właśnie największy potentat produkcji samochodów wpadł na pomysł, aby w amazońskiej dżungli zbudować olbrzymią, ogromną plantację kauczukowców. Rząd Brazylii ten pomysł zaakceptował. Nie tylko teraz rząd Brazylii, ale również kiedyś był bardzo zainteresowany dynamiczną eksploatacją lasu amazońskiego i oddał za darmo Fordowi powierzchnię dżungli o wielkości porównywalnej na przykład do stanu Tennessee. Ford zasadził setki tysięcy drzew, ale i tym razem na szczęście natura okazała się silniejsza aniżeli ten imperialistyczny sen. Przez ponad dziesięć lat rośliny, kauczukowce chorowały i dawały plony mniejsze, aniżeli Ford się spodziewał i w końcu w czterdziestym szóstym roku, ze względu na te wspomniane niepowodzenia, ale także ze względu na to, że w końcu nauczono się, jak tworzyć kauczuk syntetyczny, porzucono tę plantację. W czterdziestym szóstym roku odpłynął ostatni statek z pracownikami Forda do Ameryki Północnej. To tyle na dzisiaj. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyszło. Miałem dużo obaw, bałem się, jak to będzie przesadzać taką dużą roślinę, która prawdopodobnie w donicy spędziła długie lata. Było łatwiej niż się spodziewałem i co więcej zaskoczyło mnie, że ta bryła korzeniowa przy tak dużej roślinie waży tak mało, jest tak mało. Cała operacja okupiona stratami. Raz, dwa, sześć liści, dużo, mało, no to już pozostawiam do Waszej oceny. Ja, tak jak powiedziałem, jestem szczęśliwy. Wcześniej efekt tego przesadzania brałbym w ciemno. Oczywiście muszę kilka, kilkanaście dni, a może nawet tygodni poczekać, aby zobaczyć, jaki jest efekt całej operacji. Mam wielką nadzieję, że przede wszystkim fikus nie zgubi liści, ale w przypadku fikusa sprężystego robusty, czyli tego silnego fokus fikusa, raczej jest to mało prawdopodobne. To, co zrobię dopiero za kilka dni, to pierwszy raz go podleję. Na początku warto poczekać, dlatego że ta bryła korzeniowa, całe drzewo i tak przeżyło szok. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że mniejszy aniżeli większy. Natomiast dodatkowo zalanie tych korzeni, które zostały dosłownie wyrwane z tej ziemi, wodą nie służy roślinie. Warto poczekać jeden, dwa dni dla mniejszych roślin, nawet dwa, trzy, cztery dni dla dużych roślin. A podczas pierwszego podlewania użyję dwóch bardzo ważnych substancji. Po pierwsze rizotonik, który jest taką substancją pobudzającą korzenie do pracy, do tego, żeby roślina tworzyła nowe korzenie. One oczywiście teraz są bardzo potrzebne, szczególnie dlatego, że jest wiosna, że roślina planuje pewnie duże wzrosty, więc silna bryła korzeniowa jest bardzo ważna. Rizotonik. Po drugie mikoryza, czyli grzyby. Grzyby są niezwykle ważne niemalże dla wszystkich roślin, dlatego że obrastają bryłę korzeniową, obrastają korzeń wydatnie, bardzo zwiększając tą powierzchnię chłonną, co również w kontekście tych informacji, które podałem wcześniej, tego, że zaczyna się wiosna, że właśnie przesadziliśmy roślinę, jest bardzo, bardzo ważne. Więc mikoryza oraz rizotonik to są dwie takie substancje, które bardzo polecam bezpośrednio po przesadzeniu. To tyle na dzisiaj. Jeśli to było dla Was interesujące, Będzie więcej materiałów, zachęcam do zasubskrybowania kanału.